Bonjour, je m'appelle Siam.
Dzień dobry, nazywam się Shiam.
J'ai grandi dans une famille difficile, là où la violence régnait, là où la religion nous interdisait certaines choses.
Dorastałam w trudnej rodzinie, w takiej, w której królowała przemoc, takiej, w której religia zabraniała nam pewnych rzeczy.
Je me souviens qu'un jour, alors que je prenais le bus avec mon amie, chose que je n'avais pas le droit, même d'avoir une amie, j'avais pas le droit.
Pamiętam, że pewnego dnia, w momencie, gdy wsiadałam do autobusu z moją koleżanką, a była to rzecz, do której nie miałam prawa, nawet nie miałam prawa mieć koleżanki, więc pamiętam, jak wsiadałam do autobusu z koleżanką i mój brat czekał na nas blisko, blisko przystanku autobusowego, więc on mnie widział z tą koleżanką i kazał mi szybko wsiadać do samochodu.
Je me souviens d'avoir pris le bus avec mon amie et mon frère nous attendait en fait près de l'arrêt de bus. Et il m'a vue avec cette amie et il m'a demandé rapidement de monter dans la voiture, très énervé, très colérique.
Był bardzo zdenerwowany, był w szale i kazał mi wsiadać do samochodu, więc pośpiesznie wsiadłam do niego i wtedy on naprawdę bardzo się zdenerwował i chciał zabić tę moją koleżankę.
Il m'a vraiment demandé de monter dans la voiture. Alors je me suis précipitée, je suis montée dans la voiture. Et là, mon frère s'est vraiment énervé, a voulu tuer ma meilleure amie, a voulu la tuer, l'écraser.
Chciał ją zabić, chciał ją rozjechać samochodem.
Elle courait comme elle pouvait, elle était vraiment, elle avait très peur, elle était effrayée.
Ona uciekała ile sił w nogach i bardzo się bała, była przerażona.
Moi-même, j'étais très effrayée et j'avais l'impression qu'il allait la tuer.
Ja także byłam bardzo przerażona i miałam wrażenie, że on ją zabije, ale ona zdołała uciec.
Et elle a pu s'échapper.
A mój brat był bardzo zdenerwowany i zabrał mnie do domu i zostałam tam pobita, kompletnie zlana, bo miałam koleżankę, bo wsiadłam do autobusu, a więc to właśnie w takich okolicznościach żyłam.
Et en fait, mon frère était très énervé, il m'a emmenée à la maison. Et après, j'ai été ruée de coups, complètement ruée de coups parce que j'avais une amie, parce que j'avais pris le bus. Voilà un peu dans quel contexte finalement je vivais au quotidien avec toutes sortes de violences physiques et psychologiques.
Na co dzień mając do czynienia z przemocą psychiczną i fizyczną każdego typu.
Et un jour, j'en avais tellement marre de cette vie qu'un jour, j'ai décidé en fait de partir de chez moi.
I pewnego dnia miałam naprawdę dość tego życia. Pewnego dnia zdecydowałam, że opuszczę dom, że spróbuję żyć swoim własnym życiem i być wolną.
J'ai décidé de vouloir vivre ma vie, être libre.
I poszłam na spotkanie z panią pracownikiem socjalnym z mojej szkoły i wszystko jej opowiedziałam.
Et je suis allée voir l'assistante sociale du collège et je lui ai tout raconté. Je lui ai raconté l'abus que j'avais vécu à l'âge de 8 ans avec un membre de ma famille.
Powiedziałam jej o tej bańce, w której żyłam w wieku 8 lat z pewną osobą z mojej rodziny.
Je lui ai raconté toutes les violences que j'ai pu subir, les coups, toutes les histoires qui étaient enfouies au fond de moi, de cette violence vraiment qui était
Opowiedziałam o tej całej przemocy, którą znosiłam, o biciu, o wszystkich historiach, które były pogrzebane we mnie, o tej przemocy, która była skrywana w moim wnętrzu.
mise, vraiment qui était cachée au fond de moi.
Wszystko jej opowiedziałam i ona zdecydowała porozmawiać o tym z prokuratorem, żebym mogła być zgłoszona do pomocy społecznej, więc ta pani powiedziała mi: Shiam, jeśli zostaniesz uznana za przypadek nadzwyczajny, to zabierzemy cię od razu od twojej rodziny, od razu opuścisz dom i już nigdy nie zobaczysz swoich rodziców.
Je lui ai tout raconté et elle a décidé à ce moment-là d'en parler au procureur pour que je puisse être placée, en fait. Et donc cette assistante sociale m'a dit, Siam, si tu es considérée comme un cas d'extrême urgence, alors à ce moment-là, on te prendra directement de ta famille et tu partiras directement et tu ne reverras plus jamais tes parents. Et si tu n'es pas considérée comme un cas d'extrême urgence, il est possible que le procureur demande une enquête.
Ale jeśli nie zostaniesz zakwalifikowana jako przypadek nadzwyczajny, jest możliwe, że prokurator zażąda przeprowadzenia śledztwa.
Et j'étais très paniquée à l'idée de savoir ce qui allait se passer.
I bardzo spanikowałam na myśl o tym, co miało się wydarzyć. I to był najdłuższy dzień w moim życiu, najokropniejszy dzień w moim życiu, ponieważ ja już żyłam w strachu na co dzień, wiedząc, że nie mogę zrobić różnych rzeczy, że różne rzeczy są mi zabraniane i żyłam także zmagając się z tą miłością niemożliwą do zrealizowania
Et ce fut la journée la plus longue de ma vie, la plus horrible de ma vie, parce que déjà d'une, je vivais dans la peur au quotidien de savoir que je ne devais pas faire des choses, des choses étaient interdites. Et je vivais aussi dans cette sorte d'amour finalement impossible entre ma famille et moi.
pomiędzy mną a moją rodziną.
Je les aimais, je les aime toujours autant d'ailleurs, et je les ai toujours aimés.
Zresztą ja ich nadal kocham tak samo mocno, ja ich zawsze kochałam i ten fakt nieposiadania tej wzajemnej miłości sprawiał, że czułam się bardzo samotna w głębi serca, czułam, że potrzebuję miłości, a więc postanowiłam dokonać tego wyboru i opuścić dom, czekając na tę odpowiedź prokuratora.
Mais c'est vrai que le fait de ne pas avoir cet amour avec eux, je me sentais vraiment seule au fond de moi. Je me sentais vraiment en manque d'amour. Alors je me suis dit, j'ai pris le choix de partir de chez moi. En attendant cette réponse du procureur, J'ai dû rentrer chez moi comme si de rien n'était.
Musiałam wrócić do domu jakby nigdy nic.
Je devais aller manger avec mes parents le midi.
Musiałam usiąść do stołu z rodzicami w czasie obiadu, więc jadłam, przygotowaliśmy razem posiłek.
Et donc, je mangeais, on a préparé à manger tous ensemble. Et ce qui m'a fait plus mal, c'est qu'en regardant ma petite sœur et mon père, c'est que
A najbardziej bolało mnie to, że patrząc na moją malutką siostrę i na mojego ojca, myślałam sobie, że już nigdy więcej ich nie zobaczę
je me suis dit que j'allais plus jamais les revoir, que c'était la dernière fois que je les voyais, et que même si je les aimais tout autant, qu'il fallait que vraiment je fasse ma vie et que j'aille vers cette liberté, que j'aille vers construire ma vie, que j'aille évoluer.
i że to jest ostatni raz, kiedy ich widzę. I nawet gdy ich tak bardzo kochałam, musiałam przeżyć na nowo swoje własne życie. Pójść w stronę wolności, zrekonstruować swoje życie, rozwijać się.
Mais j'aimais tellement mes parents que j'ai quand même...
I pomimo, iż tak bardzo kochałam moich rodziców, powiedziałam sobie, że nie mogę już zawrócić.
Je me suis dit, je peux plus faire machine arrière, c'est fini, je peux plus.
To już koniec, ja już dłużej nie mogę.
Maintenant que j'ai commencé, je dois aller jusqu'au bout.
Skoro już zaczęłam, muszę to doprowadzić do końca.
Alors j'ai regardé mes parents, j'ai regardé ma sœur, puis je me suis dit,
Więc patrzyłam na moich rodziców, patrzyłam na moją siostrę i mówiłam w myślach: kocham was, ale muszę odejść.
je vous aime, mais je dois y aller, je dois partir.
I to działo się w głębi mojego serca, to był mój sekret.
C'était au fin fond de mon cœur, c'était mon secret. Mon père me regardait et me disait, mais t'es sûre que ça va, Shiam?
Mój tata na mnie patrzył i pytał się, czy na pewno wszystko gra, czy jesteś pewna, że nic ci nie jest?
T'es sûre qu'il n'y a pas quelque chose qui va pas? Je lui disais, ben non, tout va bien, papa, c'est juste que j'ai un examen à faire.
A ja mówiłam, nie, wszystko okej, tato, po prostu mam egzamin do zdania, próbowałam wymyśleć, co tylko mogłam, żeby on nie zorientował się, że coś się dzieje.
Et puis j'essayais d'inventer toutes sortes de choses pour pas qu'il puisse sentir qu'il y ait quelque chose. Et après, il m'a emmenée à l'école, il s'est encore rassuré pour savoir si tout allait bien.
Potem zawiózł mnie do szkoły, jeszcze raz upewnił się, że wszystko jest okej.
Et je n'ai pas voulu le regarder, je lui ai dit oui, oui, papa, tout va bien.
Nie chciałam na niego patrzeć, mówiłam tylko tak, tak, tato, wszystko w porządku i patrzyłam prosto przed siebie.
Et là, j'ai regardé droit devant moi. Et je me suis dit, là, il faut que j'y aille jusqu'au bout.
Wciąż powtarzałam sobie, muszę iść do końca. Więc poszłam zobaczyć się z panią pracownikiem socjalnym i ona powiedziała mi, że wciąż nie ma odpowiedzi, więc miałam czekać cały dzień i pani pracownik socjalny powiedziała mi, jeśli przyjdzie do ciebie porządkowy, bierz swoje rzeczy i uciekaj, to będzie oznaczało, że to właściwy moment.
Et donc, je suis allée voir l'assistante sociale. Elle me dit qu'elle n'a toujours pas de réponse. Et donc, j'attends toute la journée. Et l'assistante sociale me dit, si un surveillant qui vient te voir, prends tes affaires et tu pars, ça veut dire que c'est le moment.
I cały dzień przechodzili obok różni porządkowi, ale w żadnej chwili to nie był ten moment.
Et toute la journée, il y avait des surveillants qui passaient, qui passaient, mais c'était pas le moment à chaque fois. Alors, je vivais toute cette journée dans cette angoisse, dans cette attente, finalement, de se dire quand est-ce que je vais partir.
Przeżyłam cały ten dzień w strachu, w tym oczekiwaniu, mówiąc sobie, kiedy w końcu będę mogła iść. Godziny leciały, dzwonek, który wskazywał
Les heures défilaient, la fin des cours était... La sonnerie des cours, la sonnerie qui déterminait la fin des cours a sonné.
koniec lekcji, zadzwonił i bardzo śpieszyłam się, aby zobaczyć się z tą panią i powiedziałam jej, jest 16 godzina, zaraz mój ojciec po mnie przyjedzie, co robimy, co mam zrobić, co mam mu powiedzieć, jak ja mam to wytłumaczyć.
Et je me suis précipitée voir l'assistante sociale en lui disant, mais il est 16 heures, mon père va venir me chercher, comment on fait, qu'est-ce que je lui dis, qu'est-ce que je lui explique? Et elle me dit, ben, j'ai toujours pas de réponse du procureur
A ona mi powiedziała, nadal nie mam tej odpowiedzi od prokuratora, ponieważ nie uznał ciebie za przypadek nadzwyczajny.
parce qu'il a considéré ton cas comme un cas d'extrême, pas un cas d'extrême urgence, et il voudrait vraiment
On chce, żeby policja naprawdę przeprowadziła śledztwo i
en fait qu'il y ait une enquête de police qui soit faite et que tu repartes chez tes parents.
żebyś wróciła do rodziców.
Et moi, je lui dis, mais non, c'est pas possible, je vais m'enfuir, je vais partir.
I odpowiedziałam jej, to jest niemożliwe. Powiedziałam, ucieknę z domu, nie mogę tam zostać, to jest niemożliwe, zabiję się, nie mogę zostać w domu w takich okolicznościach.
Je peux pas rester, c'est pas possible, je vais me faire tuer, c'est pas possible de rester chez moi dans ces conditions.
I ona powiedziała, daj mi drugą szansę, daj mi drugą szansę.
Et elle m'a dit, laisse-moi une deuxième chance, laisse-moi une deuxième chance. Alors que c'était la fin des cours bientôt.
A to już był prawie koniec lekcji.
Ona powiedziała mi, daj mi drugą szansę, więc próbowała jeszcze raz i otrzymała dla mnie tę kwalifikację jako przypadek nadzwyczajny i miała przyjechać brygada policji do spraw nieletnich, ale miało to potrwać i trzeba było poczekać.
Elle m'a dit, laisse-moi une deuxième chance. Donc, elle réessaye. Et donc, finalement, elle obtient finalement ce cas d'extrême urgence et la brigade des mineurs était censée venir pour venir me chercher. Mais bon, il y a un laps de temps pour.
I w tym momencie trzeba było powstrzymać mojego ojca, który po mnie przyjechał.
Et dans cette attente-là, il fallait retenir mon père qui arrivait pour venir me chercher.
Trzeba było go uspokoić i ktoś z rady szkolnej wyszedł mu na spotkanie, mówiąc: pana córka właśnie pisze egzamin, proszę się nie martwić, że ona została w szkole dłużej niż było ustalone.
Il fallait rassurer mon père. Et donc, la CPE, ce jour-là, a rencontré mon père en lui disant, voilà, votre fille est en examen, vous inquiétez pas si elle reste beaucoup plus longtemps que prévu, je pense qu'elle sortira vers 17 h.
Myślę, że wyjdzie ze szkoły koło 17. Więc mój tata czekał, ale czuł, że coś jest nie tak, więc wrócił do domu.
Alors mon père était dans cette attente-là, mais il sentait qu'il y avait quelque chose qui n'allait pas, alors il est retourné à la maison.
A my czekałyśmy na policję.
Et en attendant, nous, la brigade des mineurs de notre côté, mon père est revenu avec mes frères.
I wtedy mój tata wrócił z moimi braćmi. Moi bracia wzięli swoich kumpli, a szkoła, do której chodziłam, znajdowała się w samym sercu dzielnicy.
Et mes frères sont venus avec des amis à eux. Et le collège où j'étais était implanté en plein cœur d'une cité. Et du coup, mon frère s'est senti comme un appel finalement de mon père qui lui disait, je pense qu'il y a quelque chose qui ne va pas, peut-être qu'il faudrait que tu ramènes tes amis.
Mój brat poczuł się wezwany przez mojego ojca do zabrania kolegów, bo coś wisiało w powietrzu, więc oni przyszli,
Et donc ils sont venus.
a ja i pani pracownik socjalna schowałyśmy się pod biurkiem, czekając na policję, która długo nie przyjeżdżała.
Et donc on s'est caché avec l'assistante sociale sous un bureau en attendant la brigade des mineurs qui avait mis beaucoup de temps avant d'arriver.
Moi bracia bardzo się zdenerwowali.
Et donc mes frères se sont énervés, ont tout cassé.
Zaczęli coś rozwalać i dyrektor musiał ogłosić moim rodzicom, że jestem zgłoszona do pomocy społecznej, że będę musiała opuścić dom i że zajmie się mną opieka społeczna.
Le proviseur a dû annoncer à mes parents que finalement j'avais été placée, que j'allais être retirée du foyer et qu'on allait me placer à la DAS.
Więc mój tata się zdenerwował, moi bracia się zdenerwowali i ja pod tym biurkiem słyszałam to wszystko, co się działo.
Et donc mon père s'est énervé, mes frères se sont énervés. Et moi, sous le bureau, dans une salle, j'entendais tout ce qui se passait. J'entendais mes frères crier, j'entendais ma mère crier, j'entendais mes professeurs qui essayaient de temporiser, j'entendais tout ce qui se passait.
Słyszałam, jak moi bracia krzyczeli, jak krzyczała moja mama. Słyszałam moich nauczycieli, którzy próbowali grać na czas. Słyszałam wszystko, co się działo i myślałam sobie, to wszystko to moja wina, to wszystko to moja wina, to niemożliwe, to się nie dzieje naprawdę, a jednocześnie, ale muszę odejść.
Et moi, je me disais, mais c'est de ma faute, c'est de ma faute tout ça, c'est pas possible. Et en même temps, il faut que je parte. Et l'assistante sociale vraiment essayait de me consoler comme elle pouvait, elle a essayé de me rassurer.
Pani pracownik społeczna próbowała mnie uspokoić, jak tylko potrafiła, próbowała dodać mi otuchy i musiałam coś zrobić, aby się chronić.
Et j'ai dû ensuite, par la suite, pour me protéger, j'ai dû...
Więc pojawiła się tam pewna nauczycielka, która weszła do sali i musiała zamienić się ze mną ubraniami.
Donc il y a la prof de français qui arrive dans cette salle et elle a dû échanger des vêtements, des habits avec moi en me disant, voilà, il faut que tu échanges des habits avec moi pour pas qu'on te reconnaisse dans la rue parce qu'il y a beaucoup de monde, parce que la police arrive et je ne sais pas combien de voitures ils étaient d'ailleurs ce jour-là, mais il y avait pas mal de voitures et il faut vraiment qu'on échange des habits pour qu'on puisse te faire sortir parce qu'il y a beaucoup trop de monde dehors.
Ona powiedziała mi, musisz zamienić się ze mną ubraniami, żeby nie rozpoznali cię na ulicy, bo jest bardzo dużo ludzi, bo policja przyjechała. Nie wiem, ile samochodów było tego dnia, ale było ich bardzo dużo. Musisz z całą pewnością zamienić się ze mną tymi ubraniami, żebyśmy mogli cię stąd jakoś wyprowadzić, bo jest naprawdę bardzo dużo ludzi na zewnątrz, więc zamieniłam się z nią tymi ubraniami i w życiu by mi nie przyszło do głowy, że kiedyś będę zamieniać się ubraniami ze swoją nauczycielką od francuskiego, ale zrobiłam to.
Alors j'échange quelques habits. Jamais un jour j'aurais cru changer des habits avec ma prof de français et je l'ai quand même fait. Et la prof de français était très tremblante et je l'entendais parler, dire ils ont cassé des côtes à un professeur, ils ont cassé le nez à un autre professeur.
Pani od francuskiego cała się trzęsła i słyszałam, jak mówiła, że oni połamali żebra jednemu nauczycielowi, że połamali nos innemu. Czułam się steroryzowana tym, co miało się wydarzyć i cały czas mówiłam do siebie: matko, co się dzieje?
Et moi, j'étais terrorisée de ce qui allait m'arriver. Je me suis dit, mais qu'est-ce qui se passe? Ça se trouve, on va jamais pouvoir arrêter mes frères, ils vont quand même me retrouver, ils vont quand même vouloir me frapper.
Nikt nie da rady uspokoić moich braci, oni w końcu mnie znajdą i będą chcieli mnie zbić.
Et Et puis l'assistante sociale m'a dit non, t'inquiète pas, on va te sortir de là.
Ale asystentka mówiła mi, nie, nie martw się, jakoś damy radę, wyjdziemy z tego. I potem wyprowadzono mnie ze szkoły, zawieziono mnie na komisariat i złożyłam zeznanie i bardzo późnym wieczorem znalazłam się w ośrodku.
Et à partir de ce moment-là, on m'a sortie du collège, on m'a ramenée au commissariat, on a fait des dépositions. Et le soir, très très tard, je me suis retrouvée dans un foyer. Et là, je me sentais la plus seule au monde, la plus désespérée au monde.
I wtedy poczułam się najbardziej samotna ze wszystkich ludzi na ziemi, najbardziej zrozpaczona ze wszystkich ludzi.
J'étais mal au fond de moi, j'avais cet amour qui me manquait de mon père et de ma mère.
Czułam ból w sercu, brakowało mi miłości ojca i miłości mojej matki, ale uważałam, że i tak nie miałam wyboru.
Mais pour moi, je n'avais pas le choix. J'étais face, comme je le disais, à cet amour qui était impossible pour moi.
Mierzyłam się z tą miłością, która i tak nie mogła się zrealizować.
Un amour familial impossible, je ne sais même pas si ça existe.
Niemożliwa miłość w rodzinie, nawet nie wiedziałam, że coś takiego istnieje.
Si la preuve que ça existe, mais j'étais vraiment face à cette solitude qui était en face de moi et j'avais très peur de ce qui allait se passer de l'extérieur, du monde.
Mam co prawda dowód na to, że to istnieje, ale stałam naprawdę twarzą w twarz z tą samotnością. Bardzo bałam się tego, co się miało wydarzyć.
Et je me suis dit, je vais quand même aller jusqu'au bout, je vais faire ma vie.
Ale mówiłam sobie wciąż, że i tak muszę iść do końca, muszę przeżyć swoje życie, muszę odzyskać swoje życie, bo już od maleńkości marzyłam o takim życiu pełnym harmonii, o tym, żeby móc żyć właśnie swoim życiem.
Déjà toute petite, je rêvais d'un équilibre de vie. Je rêvais de pouvoir vivre ma vie. Et c'était vraiment ce que je désirais.
I to naprawdę było to, czego pragnęłam.
Au fur et à mesure des années, j'ai fait beaucoup de foyers, de familles d'accueil et un jour, j'ai décidé de vouloir me suicider après avoir testé l'alcool, après avoir essayé de fumer du cannabis, après avoir vouloir séduire certains hommes, parce que j'étais en manque d'amour au fond de moi.
Z upływem lat trafiałam do wielu domów dziecka, do wielu rodzin zastępczych. Pewnego dnia, gdy miałam 16 lat, zdecydowałam, że popełnię samobójstwo po piciu alkoholu, po paleniu marihuany, po próbie uwiedzenia kilku mężczyzn. Dlatego, że żyłam z tym brakiem miłości w głębi serca, postanowiłam, że chcę się zabić i była tam taka droga, coś w rodzaju autostrady naprzeciwko tego domu dziecka i chciałam zwrócić się do Boga, krzyczałam do Boga z całego mojego serca, bo miałam pomimo wszystko tę naukę, tę podstawę,
J'ai décidé de vouloir me tuer, j'ai décidé de me suicider et il y avait une route, une sorte d'autoroute qui était là, en face de ce foyer et j'ai voulu m'adresser à Dieu et j'ai crié à Dieu vraiment de tout mon cœur et je lui ai dit, parce que j'avais quand même cet enseignement, cette base que Dieu m'avait donnée, que mes parents m'avaient donnée.
którą dali mi rodzice.
Et j'ai vraiment crié à Dieu et j'ai dit, toi là-haut, si tu existes vraiment, fais quelque chose pour moi.
I naprawdę krzyczałam do Boga, mówiąc: Ty, który tam jesteś, jeśli naprawdę istniejesz, zrób coś dla mnie.
Je sais pas s'il faut être musulmane, je sais pas s'il faut être chrétienne, mais si tu existes vraiment, fais quelque chose pour ma vie.
Nie wiem, czy trzeba być muzułmaninem, czy trzeba być chrześcijaninem, ale jeśli istniejesz naprawdę, zrób coś dla mojego życia.
Et je voulais vraiment une famille d'accueil qui puisse m'aimer, je voulais vraiment une famille d'accueil qui puisse me donner cet équilibre de vie, cet épanouissement dont j'avais besoin.
I chciałam naprawdę mieć rodzinę zastępczą, która będzie potrafiła mnie kochać, rodzinę zastępczą, która będzie potrafiła dać mi tę równowagę w życiu i to spełnienie, którego potrzebowałam. I nie spodziewałam się naprawdę, że będę mieć odpowiedź tak szybko, bo w normalnych okolicznościach, żeby znaleźć rodzinę będąc już nastolatką w takim wieku, znalezienie rodziny zastępczej było bardzo skomplikowane.
Et je m'attendais pas, en fait, avoir une réponse si rapidement. Parce qu'en temps normal, pour pouvoir trouver une famille d'accueil en étant adulte, à cet âge-là, j'avais 16 ans, et trouver une famille d'accueil, c'est très compliqué.
Potrzeba wtedy mniej więcej 3 miesięcy, mając świadomość, że potrzeba też do tego wielu dokumentów, ale w moim przypadku to stało się w 2 dni.
Il nous faut à peu près 3 mois, tout en sachant qu'il y a plein d'autres dossiers qui sont derrière. Et moi, en 2 jours, c'était fait. En 2 jours, j'ai eu un coup de téléphone, en fait, d'une association qui disait qu'il y avait une place pour moi, alors qu'il y en avait plein d'autres derrière.
Miałam telefon z pewnej organizacji, która powiedziała mi, że jest dla mnie miejsce, podczas gdy było pełno innych ludzi oczekujących i przypomniałam sobie w głębi siebie, przypomniałam sobie o tym, o co się modliłam, o tym, co mówiłam, o tym, co krzyczałam do Boga i w weekend, który nastał, znalazłam się już z rodziną zastępczą.
Et moi, je me souvenais au fond de moi, je me souvenais de ce que j'avais prié, de ce que j'avais dit à Dieu, de ce que j'avais crié à Dieu. Et le week-end qui a suivi, je me suis retrouvée en fait avec une famille d'accueil.
Więc oni przyjechali po mnie i w weekend, który nastał, wsiadłam do samochodu i leciała w nim ta piosenka, która mówiła o stworzeniu, która mówiła o kosmosie, która mówiła o Bogu i rozpłakałam się, wybuchnęłam płaczem w tym samochodzie, płakałam i naprawdę czułam tam obecność, czułam tam naprawdę miłość, która tam była i wewnątrz siebie, w głębi siebie widziałam, że Bóg mi odpowiedział.
Alors, ils sont venus me chercher. Le week-end qui a suivi, je suis montée dans la voiture. Et il y avait cette chanson qui parlait de la création de Dieu, qui parlait de l'univers, qui parlait de Dieu. Et je me suis mise à pleurer, j'étais effondrée complètement dans la voiture, à pleurer, à pleurer. Je sentais vraiment une présence qui était là, je sentais vraiment l'amour de Dieu qui était là. Et au fond de moi, je savais que Dieu m'avait répondu. Je savais que c'était lui qui m'avait trouvé une famille d'accueil et qu'en plus de cela, cette famille d'accueil était chrétienne.
Wiedziałam, że to był właśnie On, który znalazł mi rodzinę zastępczą i oprócz tego ta rodzina zastępcza była rodziną chrześcijańską. I wiedziałam, że to w ten sposób Bóg mi odpowiedział i naprawdę potrzebowałam tej miłości.
Et je savais que c'était Dieu qui me répondait, mais d'un autre côté, j'avais besoin De cet amour et cette présence-là m'a vraiment comblée, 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 complètement comblée de cet amour.
I ta właśnie obecność mnie kompletnie wypełniła, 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 kompletnie wypełniła mnie ta miłość. I spojrzałam się w niebo, spojrzałam się w stronę ziemi i zastanawiałam się, jak to jest, że ja taka malutka, jaką jestem, zostałam zaopiekowana przez Boga, podczas gdy wszechświat jest tak ogromny.
Et je regardais les cieux, je regardais la terre et je me disais comment moi, aussi petite que je suis, aussi grand est l'univers, et Dieu s'est occupé de moi.
Bóg poświęcił czas, aby mnie wysłuchać, aby usłyszeć mój krzyk, by mi powiedzieć, zajmę się tobą.
Dieu a pris le temps de m'écouter, d'entendre mon cri et de dire, je vais m'occuper de toi.
A potem mijały kolejne lata i Bóg naprawdę do mnie przemawiał, On naprawdę dotykał mojego serca i wypełniał moje serce miłością Ojca i miłością Matki.
Après, les années ont suivi et Dieu m'a vraiment parlé, Dieu a vraiment touché mon cœur, a vraiment comblé mon cœur, l'amour d'un père et d'une mère.
I mogę powiedzieć dzisiaj, że Bóg jest moim Ojcem i mogę powiedzieć dzisiaj, że Bóg mnie odmienił, uwolnił.
Je peux dire aujourd'hui que Dieu est mon père. Je peux dire aujourd'hui que Dieu m'a changée, que Dieu m'a délivrée.
Już się więcej nie boję, już nie mam tyle lęków, które miałam wtedy, żyję w sposób wolny.
Je n'ai plus peur, je n'ai plus ces frayeurs que j'avais autrefois. Je vis librement.
Z upływem lat Bóg naprawdę mnie dotknął, ale to, co najbardziej mnie dotknęło, naprawdę bardzo mocno mnie dotknęło, to było to doświadczenie, które miałam w swoim pokoju, kiedy to Bóg naprawdę do mnie przemówił.
Au fur et à mesure des années, vraiment, Dieu m'a vraiment touchée. Mais ce qui m'a le plus touchée, vraiment, ce qui m'a vraiment beaucoup plu, cette expérience que j'ai faite dans ma chambre, où Dieu m'a vraiment parlé.
Kiedy pomyślałam, że spróbuję do Niego powiedzieć, tak samo jak wtedy, gdy prosiłam Go o moją rodzinę zastępczą.
Je me suis dit que j'allais réessayer de parler comme je l'avais fait pour ma famille d'accueil, pour avoir une famille d'accueil, et je l'ai fait.
I zrobiłam tak, ale w pewnym momencie pomyślałam, że jestem szalona, że rozmawiam ze ścianą, że mówię do Boga, który mówi, a przecież dla mnie to jest niemożliwe, żeby Bóg mógł mówić.
Et à un moment donné, je me suis trouvée folle. Je me suis dit, je parle à un mur, je parle à un Dieu qui parle, parce que pour moi, c'était impossible que Dieu puisse parler.
Ale spróbowałam ponownie i ponownie, się modliłam i chciałam do Niego mówić, chciałam z Nim rozmawiać, ale potem przestałam i poprosiłam moją rodzinę o Biblię, żeby spróbować poznać i zrozumieć to, czym oni żyli.
Et j'ai réessayé, j'ai prié, j'ai commencé à vouloir dire, à vouloir parler. Et puis après, j'ai arrêté. J'avais demandé une Bible, en fait, à ma famille d'accueil pour essayer de connaître, essayer de comprendre ce qu'ils vivaient.
I było to tak, jakby jakiś malutki głosik wewnątrz mnie mówił, przeczytaj psalm 134 i chciałam zobaczyć ten psalm 134 i okazało się, że to, co w tamtym momencie czytałam, to był właśnie ten psalm.
Et c'est comme si qu'une petite voix au fond de moi me disait, va dans le psaume 143. Et alors, je suis allée voir dans le psaume 143, et à ce moment-là, ce que j'avais dit, ce que je venais de dire, c'était le psaume 143.
I wybuchnęłam płaczem.
Et là, je me suis vraiment effondrée dans ma chambre.
Naprawdę byłam dotknięta miłością Boga i w konsekwencji postanowiłam oddać moje serce Jezusowi.
J'ai vraiment été touchée par l'amour de Dieu. Et ensuite, par la suite, j'ai décidé de donner mon cœur à Jésus.
Wiedziałam, że Bóg do mnie mówi.
Je savais que Dieu me parlait, je savais que Dieu avait quelque chose pour ma vie.
Wiedziałam, że ma On coś dla mnie, dla mojego życia. Zdecydowałam wejść w sposób całkowity w te plany, które On stworzył dla mojego życia.
Et j'ai décidé de rentrer pleinement dans les projets qu'il a formés sur ma vie.
I od tego czasu jestem uwolniona od całego ciężaru przerażenia, jestem wolna w Jezusie i dziś mogę powiedzieć dziękuję Ci, Panie.
Et depuis, je suis libérée de tout fardeau, de toute frayeur. Je suis libre en Jésus. Et je peux dire aujourd'hui, merci Seigneur, merci de ce qu'il est venu vraiment transformer ma vie, me combler de cet amour d'un père et d'une mère.
Dziękuję za to, że On przybył, aby zmienić moje życie, wypełnić mnie tą miłością Ojca i już nigdy nie brakowało mi tej miłości Ojca i Matki, bo Bóg ją wciąż wypełniał.
Je n'ai jamais manqué de l'amour d'un père et d'une mère. Dieu l'a toujours comblé.
W najtrudniejszych momentach Bóg był ze mną.
Dans les moments les plus difficiles, Dieu était là.
Naprawdę jestem zdecydowana wejść dzisiaj całkowicie w plany, które On dla mnie ma, które ma dla mojego życia, bo On sam zna te plany, które stworzył dla nas.
Et vraiment, je décide aujourd'hui de rentrer pleinement dans les projets qu'il a formés sur ma vie, car lui seul connaît les projets qu'il a formés sur nous, projets de paix et non de malheur, afin de nous donner un avenir et de l'espérance.
Plany pełne pokoju, a nie nieszczęścia, aby dać nam przyszłość pełną nadziei.